Jest to artykuł czterysta siedemdziesiąt pięć i czterysta siedemdziesiąt sześć ustawy Prawo wodne. Dokładnie, czyli to jest artykuł, który mówi, że kto niszczy lub uszkadza brzegi wód śródlądowych, powierzchowni, no, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
Otrzymaliśmy informację, że wpłynęło do Komendy Powiatowej Policji w Ostródzie zawiadomienie o bezprawnym pogłębieniu jeziora Drwęckiego przy tak zwanej przystani Sokoła. Czy pan potwierdza tą informację?
Tak, przy przystani Sokół w Ostródzie stwierdzono wydobycie około pięciuset metrów sześciennych gruntu z dna oraz pomieszanego z roślinnością wodną. Nie, nie stwierdzono, nikt nam nie pokazał żadnych pozwoleń na tego typu prace budowlane, w związku z czym kierownik nadzoru wodnego w Ostródzie zgłosił sprawę policji jako nielegalne prowadzenie robót na terenie wód.
Mhm. A,
Także potwierdzam.
a czy mają Państwo informację, kto zlecił tę pracę?
Tego nie wiemy. Jak rozumiem, ustali to policja, ponieważ ani prowadzący pracę nie, nie, nie chcieli się ani wylegitymować, ani nie potrafili sprecyzować, na czyje zlecenie wykonują te prace. No, liczymy na to, że ustali to policja. Z tego, co wiemy, z tego, co dostaliśmy informację od policji, podjęto już stosowne działania w tym kierunku.
Mhm.
Według prawa wodnego wszelkie prace prowadzone w dnie, które prowadzą do naruszenia dna czy też brzegu wód płynących, no, tu jezioro też jest wodą płynącą w tym przypadku, no, wymagają pozwolenia wodnoprawnego. Wykraczają poza zwykłe korzystanie z wód. Jest to naruszenie jakby stanu, stanu faktycznego.
A jakie konsekwencje grożą za złamanie tego prawa, tych przepisów?
No to już zależy od stwierdzenia, no, ustalenia stanu faktycznego przez policję i, i jakby stwierdzenia zakresu tego naruszenia, tak? Bo, bo jeżeli nie prowadzący pracę nie wylegitymuje się stosownymi pozwoleniami, no to może być nałożony jego mandat karny, jego wysokość już określą, określą organy ścigania. Sprawę generalnie przejmuje policja, jeżeli stwierdzono, zostanie stwierdzone przestępstwo, no sprawa zostanie to przekazana odpowiednim organom, prokuraturze. I tutaj my jakby już, nasza rola wstępnie się na tym kończy. Ewentualnie przedstawiciel Wód Polskich może być świadkiem w sprawie, tak?
W dniach siódmego ósmego maja odbywały się prace na Na nabrzeżu Jeziora Drwęckiego przy przystani Sokoła prace pogłębiania dna tego jeziora i w związku z tym do Komendy Powiatowej Policji w Ostródzie wpłynęło zawiadomienie o wszczęciu dochodzenia w tejże sprawie, ponieważ jest to teren, teren, którym zarządza Ostródzkie Centrum Sportu i Rekreacji. Czy Państwo otrzymaliście stosowne pozwolenia do prowadzenia takich działań?
My w miesiącu kwietniu, jeszcze na koniec, dwudziestego czwartego kwietnia zwróciliśmy się do firmy, która realizowała projekt na strefie aktywności rodzinnej. Jest to firma o treści takiej, gdzie Ostródzkie Centrum Sportu i Rekreacji zwraca się z prośbą o przygotowanie slipu na przystani wodnej przy ulicy Słowackiego czterdzieści w Ostródzie, a także o zlikwidowanie metalowych prętów przy pomostach pływających na jeziorze Drwęckim w ramach prac wykonanych przy projekcie Strefy Aktywności Rodzinnej przy ulicy Słowackiego czterdzieści w Ostródzie.
Mhm.
Więc to nie, nie było tak jakoby zlecenie żadne, tylko my po prostu zwróciliśmy o to, żeby poprawić to, co było wcześniej robione przy tym projekcie, ponieważ tam było też robione nabrzeże i oni to, ta firma to wiem, że robiła. Zapytanie było właśnie w mieście, kto to robił i dlatego do nich wystosowaliśmy takie pismo.
Mhm. Bo z naszych informacji wynika, że w tym miejscu zostało wybrane ponad pięćset metrów sześciennych ziemi, to jest takich kilkanaście ładnych, ładnych ciężarówek, czyli tak Państwo nie występowali o pozwolenie, tym zajmowała się firma, a kto wynajmował firmę?
Znaczy to my nie wy-, ani nie wynajmowaliśmy, tylko poprosiliśmy ich o, o przygotowanie, no bo uważaliśmy, że jeżeli to było robione wcześniej, jako w ramach umowy pewnie, bo to nie wiem, to akurat Urząd Miasta o tym decydował, kto, którego wybrano wykonawcę.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak samo jak teraz tam poprawiamy boiska gdzieś tam po y, awarii, gdzie spadło drzewo na, na boisko, które jest w tej strefie, tak samo to zwracamy się do miasta. My zgłaszamy jako na przykład jako Ostródzkie Centrum, że no teraz jesteśmy zarządcą tego, natomiast wykonanie tego projektu leżało w gestii Urzędu Miasta. Nie?
Czyli to po stronie Urzędu Miasta i tam należy szukać informacji.
Myślę, że tak.
Mhm.
Tak jak pani powiedziałem, żeby dostać jakby taką wiarygodną informację, na której się pani będzie mogła oprzeć, coś tam opublikować w jakimś materiale, ja naprawdę pani zalecam, żeby coś napisać, no bo takie ustalenia słowne są zasadniczo niewiążące. Ktoś może równie dobrze czegoś zapomnieć albo przeinaczyć. Patrz tutaj pan z O S I R-u, tak?
Mm-hmm. No ja rozumiem, no tylko że to takie no, kwestia, kwestia pozwolenia jest kwestią dosyć kluczową.
Ja wiem, że jest tylko wniosek, może pani napisać wniosek, gdzie pani napisze, proszę o pilne rozpatrzenie sprawy z uwagi na e, rangę, wagę sytuacji.
Tak, że jest możliwe, że faktycznie coś tu nielegalnego się odbyło, tak? No i wtedy jakby my naprawdę się przychylimy do tego, żeby to szybko wyjaśnić. Jeśli faktycznie coś tu jest, no bo ja przyznam szczerze, że wątpię, żeby ktoś się dopuścił takich rzeczy.
Mm, Znaczy, no wie pan, jak wpłynęło, wpłynęła informacja i zawiadomienie z takiej instytucji jak Wody Polskie na policję, no to na, na pewno mają, mają podstawy i, i nie robili tego sobie tak.
Znaczy, wniosek, wniosek może złożyć każdy, prawda? A służby teraz muszą zweryfikować, czy to jest faktycznie prawda.
Jest jakaś dokumentacja fotograficzna.
Jest, tak, jest zrobiona dokumentacja fotograficzna i, no i to pismo jest jakby poparte tym dokumentacją fotograficzną.